It's been so long I didn't see you on my.
Cześć kochani, dzisiaj witam Was w sobotę, jest 3 grudzień i dzisiaj jedziemy do Bydgoszczy, ponieważ moja przyjaciółka ma urodziny, także jedziemy ją odwiedzić. Będzie to połączone razem z parapetówką, ponieważ właśnie wraz ze swoim mężem kupili mieszkanie i się tam urządzają. Także bardzo się cieszę, bo już dawno w Bydgoszczy nie byłam, a z tego co wiem, to w Bydgoszczy też już jest jarmark świąteczny. Także na pewno tam pojedziemy z Danielem i mam nadzieję, że Wam coś pokażemy, ponieważ no już jest 3 grudzień, więc klimat świąteczny trzeba poczuć, trzeba się w niego wkręcić. Także pokażemy, co tam będzie, a później kierunek prosto do Paulinki na urodziny. Także jeżeli oglądasz, a wiem, że oglądasz, to Cię serdecznie pozdrawiam i życzę Ci wszystkiego najlepszego. Nie mogę się doczekać, aż się zobaczymy. I tak to tyle. Mam nadzieję, że uda mi się coś ponagrywać i będą fajne ujęcia z jarmarku. Także oglądajcie dalej. Papa Czesław, będziesz tęsknił? Już jutro wracamy. No papa, papa, odpoczywaj, pilnuj domu. Nie obrażaj się na nas za bardzo. My już gotowi do wyjazdu, także zabieram prezent i lecimy. Mam nadzieję, że droga będzie łatwa, bo spadł śnieg, więc no, trzeba będzie jechać ostrożnie, ale myślę, że maksymalnie 2,5 godzinki z Gdyni i jesteśmy.
Tutaj można kupić grzańce w takich ładnych świątecznych szklankach. One są zwrotne, płaci się za nie 20 zł i potem jak się je oddaje, to 20 zł jest nam oddane. I to też jest bardzo fajne, bo można oczywiście kupić sobie taką szklankę na pamiątkę, a można ją oddać, ale lepiej się pije niż z takiego plastikowego kubka. Nie wiem, w Gdańsku tego nie zauważyłam, także nie wiem, czy coś takiego mają. No ale bardzo fajna opcja i można też mieć na pamiątkę taki kubek i sobie zbierać z różnych jarmarków w Polsce albo i ze świata. Także super opcja. Jest vibe. No i tak jak mówiłam, jesteśmy na jarmarku w Bydgoszczy. Bardzo przyjemnie, jest śnieg, więc klimat jest totalnie świąteczny, także ja się cieszę. Jesteśmy już po pierwszym grzańcu, ja alkoholowym, Daniel bezalkoholowym. I jedziemy dalej do Paulinki, zobaczyliśmy, co chcieliśmy, może jeszcze wrócimy wieczorem, ale to zobaczymy, jak tam się impreza potoczy. Fajnie, fajnie, jestem już trzeci raz na jarmarku w Bydgoszczy, także miło tutaj wrócić. Nie jest on taki bardzo duży, ale wystarczający, żeby poczuć magię świąt. Wcześniej leciała też muzyczka, także bardzo przyjemnie.
No i tyle, lecimy dalej zwiedzać. 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam! Hej! 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam! Hej! Niech żyje nam! Niech żyje nam! Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam!